Chciałem Wam dzisiaj zaprezentować Fiata Grande Punto. Samochód, który jest następcą Punto dwójki oraz Punto Classica. Warto zwrócić uwagę, iż został zaprojektowany całkowicie od, od podstaw, całkowicie od nowa. Stylistyka tego samochodu różni się od swojego poprzednika diametralnie. Całkowicie inna linia, całkowicie inne wnętrze, całkowicie inny samochód. Na co warto zwrócić uwagę, między innymi na przód, który lampy zachodzą bardzo mocno na błotniki, a z boku przy kierunkowskazu znajdziemy trzy takie ładne paski, które przy kierunkowskazie w nocy wyglądają i mienią się rewelacyjnie. A przód przypomina e, samochody Maserati, czyli ten pysk taki, ten grill wypuszczony do przodu. Wygląda to ładnie i nowocześnie. Samochód pochodzi z dwa tysiące szóstego roku i wyposażony jest w silnik benzynowy jeden dwa. Silnik, który konstrukcyjnie jest bardzo sprawdzoną jednostką i Fiacie montowanym od zawsze. Silnik, który ma sześćdziesiąt pięć koni, przy tych gabarytach auta myślę, że spokojnie wystarczy, a przy okazji spala symbolicznej ilości paliwa na poziomie około sześciu litrów na sto kilometrów. Na trasie możemy zejść przy normalnej prędkości nawet poniżej sześciu litrów, w mieście maksymalnie to auto spali siedem litrów. Myślę, że to jest dobre rozwiązanie, gdy weźmiemy jeszcze pod uwagę koszty eksploatacyjne, które są naprawdę niskie. Dostęp do części eksploatacyjnych jak klocki, tarcze, hamulce jest naprawdę dobry, a wszystko dostaniemy dosłownie za przysłowiową złotówkę. Stylistycznie auto też jest bardzo ciekawe. Znajdziemy tutaj liczne przetłoczenia na masce, znajdziemy, tak jak mówię, ten taki specyficzny grill z dużym znaczkiem Fiata na, na, na środku e, i liczne przetłoczenia na boku dają muskularności. E, tutaj taka jest linia idąca przez cały samochód, łącznie z linią e, boczną, a bok tego samochodu idzie maksymalnie do góry, robiąc wrażenie, jakby to auto poruszało się podczas jazdy. Samochód ma naprawdę bardzo fajne e, przestrzeń, jeżeli chodzi o auto miejskie. Auto od zewnątrz nieduże, a w środku jesteśmy w stanie swobodnie usiąść nawet cztery osoby, a bagażnik zabierze nas nawet na jakąś wycieczkę czy w, w czasy, co za chwilkę Wam zademonstruję. Linia boczna tego samochodu nie zestarzała się w ogóle. To jest samochód z dwa tysiące szóstego roku, ma piętnaście lat, a on dalej wygląda ładnie i nowocześnie. E, a to za, e, na co warto zwrócić uwagę, na, tak jak mówię, te przetłoczenia, które idą, skierowane są do góry, to samo jako linia okien. Wygląda to ładnie i dynamicznie. Warto zwrócić uwagę, że mamy wersję trzydrzwiową, e, która dodatkowo dodaje dynamicznego wyglądu, a tylne szyby są przyciemnione. Auto też stoi na ładnych felgach O Z piętnastocalowych, e, w związku z czym całość dopełnia tego wyglądu. Lusterka są duże, a parkowanie na nie nie sprawi problemów. E, jeżeli chodzi o takie elementy, znajdziemy też tutaj czarne e, słupki B, które razem z właśnie tutaj kawałkiem między szybką właśnie tą przednią robią jedną całość. Ciekawie też wygląda ta szybka, która jest dodana tylko i wyłącznie stylistycznie, aby auto ładniej i dynamicznie wyglądało.
To są detale, które robią całość. Tak samo z tyłu przetłoczenie przy tutaj kole, które dodaje troszeczkę muskularności. I wysoko pociągnięte lampy, co Wam za chwilę pokażę.
Z tyłu Fiat Grande Punto
Od tyłu samochodu również wygląda ładnie, nowocześnie. Warto też dodać, iż następcą tego modelu było Punto Evo, a później Punto dwa tysiące. Chyba dwa tysiące dwanaście, przepraszam. Jeżeli chodzi o zmiany, był to tylko drobny lifting. Punto Evo miało zmienione lampy tylne na lampy światłowodowe, miało zmieniony kolor znaczka oraz minimalnie przemodyfikowane zderzaki. Jednak linia i bryła samochodu została ta sama, co świadczy o tym, że stylistycznie to auto się nie starzało i przez kolejne lata było produkowane w prawie niezmienionej wersji. Jeżeli chodzi o nasz egzemplarz, warto zwrócić uwagę na lampy. Wyglądają ładnie i dynamicznie. Mamy tutaj dwie żarówki świateł mijania, w związku z czym, czy tam świateł postojowych, w związku z czym z daleka w mieście są widoczne, a kierunkowskazy umiejscowione są u góry, co sprawia, że nawet w miejskich korkach czy na parkingach lampy są z daleka widoczne. Na klapie tylnej nie znajdziemy żadnych niepotrzebnych rzeczy. W całości jest e, prosta, ładna i stylistycznie ciekawa, a takie delikatne przetłoczenia, które tu są, zaznaczają tylko muskularność tej klapy, że ona ma wyglądać dobrze i solidnie. Tylna szyba też oczywiście jest przyciemniona, a na górze znajdziemy trzecie światło stop. Jeżeli chodzi o zderzak, tak jak widać jest kolor nadwozia, na nim też znajdziemy przetłoczenia, które ładnie wyglądają, a na dole umiejscowione są żarówki cofania oraz e, przeciwmgielna. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o tył samochodu. E, myślę, że nie powstydzi się go nikt, jeżeli chodzi o bryłę. E, a na boku, jeszcze o czym prędzej nie wspomniałem, jest naklejka o designie Giugiaro, e, czyli o projektancie, który to auto zaprojektował. To myślę świadczy samo za siebie, że auto naprawdę jest stylistycznie dobrze zaprojektowane.
Linia Fiata Grande Punto
Nie zestarzała się do samego końca. Produkowany był w sumie w niezmienionej wersji przez wiele, wiele lat. Nasz egzemplarz pochodzi z dwa tysiące szóstego roku i wyposażony jest w silnik benzynowy jeden dwa i jest w wersji trzydrzwiowej. Występowały też wersje pięciodrzwiowe. Wersja trzydrzwiowa na pewno charakteryzuje się bardziej sportowym wyglądem. Charakterystyczny jest przedni grill. Tylne szyby są przyciemnione. Lampy tylne są z daleka widoczne i wyglądają ładnie i nowocześnie. Bagażnik ma pojemność dwieście siedemdziesiąt litrów, a tylna kanapa jest w całości składana, w związku z czym przestrzeń ładunkową można powiększyć. Sam bagażnik jest kubaturalny i nawet załadowanie bagaży na wakacje nie powinno sprawić tutaj problemu.
Witajcie! Wnętrze Grande Punto, tak jak z zewnątrz, tak samo w wnętrzu, nadal wygląda ładnie i nowocześnie. dwa tysiące Piąty rok, dwa tysiące szósty rok, one weszły do produkcji. No i zwróćmy uwagę na detale, które tutaj są. Znajdziemy tu między innymi ładny srebrny element na kokpicie, który dodaje ładnego wyglądu. On tutaj jest poprowadzony z góry na dół, idzie przez całą długość kokpitu. Jest tu znaczek P z kropką oznaczający wersję właśnie Punto. Samochód też, co prawda, jest wyposażony w klimatyzację, co nie występowało w standardzie. W dwa tysiące szóstym roku często na polski rynek wprowadzone były samochody właśnie bez klimatyzacji. Za klimatyzację było trzeba dosyć sporo zapłacić. Nasz egzemplarz klimatyzacji ma, no i oczywiście jest sprawna i nabita. Tutaj mamy cały panel właśnie do sterowania klimatyzacją, regulację siły, e, kierunku, temperatury. E, mamy też tutaj włącznik obiegu wewnętrznego, który włącza, że nieprzyjemne zapachy nie idą do środka samochodu oraz ogrzewanie tylnej szyby. W Grande Punto występowało też dodatkowe elektroniczne wspomaganie kierownicy, które możemy włączyć przyciskiem właśnie nad radiem. E, działa to w ten sposób, że na zegarach oświeca nam się napis City, a kierownicą możemy na parkingu kręcić dosłownie jednym palcem. Im jedziemy szybciej, tym kier-, układ kierowniczy się usztywnia, im jedziemy wolniej, tym kierownica chodzi lżej. Na pewno spodoba się to kobietom, ponieważ w bardzo delikatny i e, fajny sposób możemy tą kierownicą właśnie e, kręcić. Obok znajduje się przycisk do centralnego zamka, włącznik świateł awaryjnych oraz przycisk do otwierania bagażnika. Po naciśnięciu bagażnik nam się uchyla. W naszym egzemplarzu znajduje się akcesoryjne radyjko Blaupunkta z C D z M P trzy. Eee, takie, takie radyjka często właśnie też występowały w Grande, eee, często właśnie były montowane na, na fabryce. E, były też oryginalne te fabryczne radyjka, ale też to była opcja dodatkowa. W naszym egzemplarzu jest właśnie akcesoryjne radio. Po stronie pasażera znajdziemy duży schowek otwierany, który jest naprawdę pojemny, a na górze znajduje się miejsce na jakiś komplet książeczek serwisowych. Z fajnych rzeczy są wnęki i funkcjonalność. Tutaj znajdziemy jedną taką wnękę, gdzie możemy wrzucić portfel bądź telefon, dwa miejsca na kubki z napojami. Jadąc gdzieś dalej możemy sobie tutaj właśnie kawkę postawić. Skrzynia oczywiście manualna jest pięciobiegowa. Tutaj znajdziemy gniazdo dwanaście woltów do podłączenia nawigacji czy ładowarki do telefonu. Kolejna wnęka tutaj koło ręcznego. Miejsce na dwie płyty C D i z tyłu znowu jest miejsce na kubek z napojem dla pasażerów siedzących z tyłu. W podsufitce znajdziemy dwie łapki z jednej jak i z drugiej strony. A pod względem bezpieczeństwa są tutaj cztery poduszki powietrzne. Jest poduszka powietrzna kierowcy, pasażera i przednie kurtyny powietrzne. Jeżeli chodzi o zegary, są proste, czytelne, a na środku znajdziemy pełny komputer pokładowy. Komputer pokładowy pokazuje nam takie rzeczy jak średnie spalanie, spalanie chwilowe, zasięg na baku, średnią prędkość, czas przejazdu oraz kilometry całkowite. Zegary, zegary pokazują też oczywiście godzinę, którą mamy właśnie przed sobą. Po lewej stronie mamy całe opcje ustawiania komputera. Możemy tu między innymi wyłączyć poduszkę powietrzną pasażera, możemy ustawić godzinę, ustawić datę, możemy ustawić prędkość, ma pokazywać w kilach czy kilometrach. No więc wszystkie takie podstawowe dane właśnie możemy ustawić poprzez właśnie panel Po lewej stronie kierownicy. Mamy też tutaj przyciski do sterowania wysokości świateł oraz włączenia świateł przeciwmgielnych tylnych. Pod względem e, zajęcia pozycji, to tutaj kierownica jest regulowana w dwóch płaszczyznach. Możemy ją sobie na głębokość, jak i na wysokość e, w wygodny sposób wyregulować, więc nawet osoby o niższym wzroście myślę, że są w stanie tu spokojnie ustawić sobie e, pozycję. Ja mam metr osiemdziesiąt pięć wzrostu, e, kierownicę mam dobrze ustawioną, nad głową jeszcze mam dosyć sporo wolnej przestrzeni, e, a same fotele są miękkie i przyjemne. Podłokietnik też tutaj jest obszyty takim miękkim, jaśniejszym materiałem. Na drzwiach znajdziemy też przyciski do sterowania szybami elektrycznymi oraz przyciski do sterowania lusterkami. Tutaj po lewej stronie jeszcze jest taka wnęka na drobne przedmioty, gdzie też możemy właśnie wrzucić, a w zasłonce przeciwsłonecznej znajduje się lusterko dla pasażera. W zasłonce przeciwsłonecznej dla kierowcy jest taka wnęka, gdzie możemy wrzucić jakieś dokumenty, czy na przykład dowód rejestracyjny. No i na podsufitce standardowo jest źródło światła. To jeżeli chodzi o przód. Z rzeczy jeszcze istotnej, jeżeli chodzi o nagłośnienie, są głośniki wysokotonowe przy klamce i głośniki średniotonowe na dole. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o wnętrze. Z fajnych rzeczy podczas jazdy, co też pokażę podczas właśnie jazdy próbnej, że nic tutaj nie skrzypi, wszystko tu jest naprawdę solidnie spasowane, nic nie czaszka, nie czaska. Podczas jazdy też, też jest tu naprawdę przyjemnie i cicho. Materiały, tak mówię, są dobrze ze sobą wszystkie spasowane. Zapraszam na tył, pokażę Wam, ile jest miejsca za mną na tylnej kanapie. Fiat Grande Punto to co prawda miejski samochód, ale z tyłu usiądą nawet osoby o wyższym wzroście. Zwróćcie uwagę, iż fotel przedni ustawiłem pod siebie, miałem odpowiednio zajętą pozycję, a miejsca na nogi to jeszcze mam naprawdę sporo. Mam metr osiemdziesiąt pięć wzrostu, siedziałem z przodu wygodnie, a tutaj stopy mogę spokojnie wsunąć sobie pod fotel i całe mi się tam mieszczą. Jestem w stanie naprawdę zająć wygodną pozycję i nawet na trasie dłuższej, rzędu sześćset, osiemset, tysiąc kilometrów powinienem z tyłu wyjść wypoczęty. Na podsufitce znajdziemy łapkę z jednej, jak i z drugiej strony oraz takie praktyczne kieszonki, takie haczyki, gdzie możemy powiesić na przykład haczyk z koszuli. Podłokietniki też tu są obite miękkim materiałem, w związku z czym rękę w wygodny sposób możemy położyć, a pod nimi znajdują się głośniki średniotonowe. Tak to, tak to wygląda, jeżeli chodzi o przestrzeń z tyłu, a na środku znajdziemy miejsce na kubek z napojem, więc jadąc z tyłu również mogę postawić sobie tutaj napój bądź kawę na dłuższą trasę. Drzwi przednie są dosyć długie, więc wsiądnięcie do, na tylną kanapę nie powinno sprawić problemu. Standardowo oczywiście są, auto jest pięcioosobowe, mamy tutaj trzy zagłówki, no i trzy, trzy oczywiście pasy bezpieczeństwa. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o tył, a teraz zapraszam Was na jazdę próbną samochodem. Zapraszam Was na jazdę próbną Fiatem Grande Punto.
Przebieg naszego egzemplarza to sto osiemdziesiąt trzy tysiące kilometrów, a samochód, tak jak prędzej wspomniałem, jest z dwa tysiące szóstego roku. Mam właśnie włączone wspomaganie City i warto zwrócić uwagę, iż mogę kierownicą kręcić dosłownie jednym palcem. Nie muszę dać żadnej siły, aby tę kierownicę utrzymać. Bardzo wygodny sposób, bardzo wygodne rozwiązanie. Jadę też po takiej polnej drodze naszej wyjazdowej z placu, gdzie mamy dosyć spore dziury. Zwróćcie uwagę, że nic tutaj nie skrzypi, jeżeli chodzi o kokpit, nic tutaj nie rezonuje. Wszystko jest dosyć fajnie spasowane. Silnik, którym jadę, to jest jeden dwa benzyna o mocy sześćdziesięciu pięciu koni mechanicznych. Silnik jest dosyć dynamiczny. Mimo małej pojemności, małej mocy, auto jest lekkie i te sześćdziesiąt pięć koni do normalnej jazdy spokojnie powinno tutaj wystarczyć. Zwróćcie uwagę, że jak mam na trzecim biegu sześćdziesiąt na godzinę, trzy tysiące obrotów, dodam na gaz, silnik ochoczo zbiera się do góry. Nie trzeba go kręcić bardzo wysoko, aby wyprzedzić jakieś auto czy, czy ominąć, ominąć, e, ciężarówkę. No a główną zaletą jest niskie koszty utrzymania oraz spalanie na poziomie właśnie tych pięciu do sześciu litrów na sto kilometrów. Biegi wchodzą leciutko. Tutaj w Grande Punto był kiedyś problem, e, z tego co słyszałem, z wodzikami skrzyni biegów. Są takie linki, które lubiły się gdzieś, e, zapiekać. W tym egzemplarzu, e, wtedy biegi chodziły ciężej. W tym egzemplarzu tego nie ma. Tutaj biegi wchodzą bardzo delikatnie, dosłownie jednym palcem możemy, możemy je zmieniać, więc, e, tego problemu, o którym na forum wszyscy piszą, e, w tym samochodzie nie zauważyłem. Samochodu nie ściąga, kierownicę mogę puścić, auto jedzie, jedzie cały czas prosto, co w aucie używanym jest takie oczywiste, bo na ściąganie ma wpływ bardzo dużo czynników, jak między innymi, e, ciśnienie w oponach, zużycie bieżnika, czy nawet, nawet kwestia, kwestia, e, zbieżności, jakiejś większej zaliczenia, większej dziury. Tutaj wszystko jest tak, jak powinno być. Przy kole kierownicy mogę sobie sprawdzać właśnie średnie spalanie, średnie prędkości, czasy podróży i spalanie właśnie chwilowe. Wszystko w wygodny sposób, nie odrywając tej ręki z koła kierownicy. W momencie, kiedy chcemy zawrócić, e, aby bieg wsteczny wbić, musimy dźwignąć pierścień do góry. Jest to temat w Fiacie od wielu lat stosowany i w wielu innych samochodach, aby przypadkowo nie wrzucić tego biegu wstecznego podczas jazdy do przodu. E, Fajne rozwiązanie, tak jak mówię, jest to City, to elektroniczne wspomaganie, które, które zdaje egzamin podczas, podczas, tak mówię, takich miejskich manewrów. Jeżeli kręci się koło samochodu ktoś niepożądany i chcemy samochód zamknąć, to mamy przycisk, dotknięcie go powoduje zamknięcie całego samochodu i wiemy, że nikt nam nic tutaj z samochodu nie, nie, nie ukradnie. Kokpit też jest położony pod takim dużym kątem, w związku z czym jeżeli chcemy sięgnąć do nadmuchów czy do wszystkich oprzyrządowania tego samochodu, no to nic nam nie sprawi problemu, wszystko jest tutaj pod ręką.
Jest fajne też wyprofilowanie kierownicy. Zwróćmy uwagę, że mamy tutaj takie wybrzuszenia, miejsce na palec. Idealnie ręka leży, czy to właśnie tutaj w pozycji, czy troszeczkę wyżej. Jesteśmy w stanie w wygodny sposób tę kierownicę trzymać i ona dobrze leży nam w rękach. Ręce odpoczywają, dłonie są w całości oparte, więc dłuższa trasa, dłuższa trasa powinna tutaj delikatnie, delikatnie jakby ręce powinni, powinny odpoczywać. Światła, co jest istotne, wyłączają się razem z samochodem, więc nie zapomnijmy, nie rozładujemy sobie akumulatora, ponieważ gasząc samochód automatycznie gaszą nam się również światła mijania. W związku z czym, tak jak mówię, nie zapomnijmy na pewno o ich wyłączeniu. Lusterka są duże i parkowanie na nie też nie powinno sprawić problemu, są takie specyficznie właśnie wystające z tego słupka, a e, bardzo fajna rzecz do przyzwyczajenia. E, z tego co pamiętam, Grande Punto chyba miało też te lusterka podgrzewane z czujnikiem temperatury. Ale tak jak widać, teraz będę parkował na te lusterka i naprawdę fajnie, fajnie, bardzo fajnie w nich wszystko widać. I parkowanie myślę, że nie sprawi żadnego problemu nawet osobom, które dopiero zdały prawo jazdy. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o Fiata Grande Punto. Jeżeli film Wam się podobał, to zapraszam oczywiście do subskrypcji mojego kanału. No i oczywiście, jeżeli jesteście zainteresowani zakupem tego lub innego samochodu z mojego komisu, zapraszam do zapoznania się z pełną ofertą, gdzie jest pełny opis wyposażenia oraz ceny samochodów na mojej stronie w w w kropka autostein kropka p l, pisane autostein kropka p l. No i tyle. Zapraszam jeszcze raz do subskrypcji kanału. Link do mojej strony znajdziecie też w opisie filmu. Do zobaczenia.